Pytam o Krzysztofa Piątka. Pan powiedział mu kiedyś, żeby naśladował Roberta Lewandowskiego. Pokazywał mu pan podczas tych sesji różne zachowania. Ile w tym było trochę takiej pompki, a ile było faktycznie tego, że pan widział ogromne podobieństwo między, między nimi? I pytam też w kontekście reprezentacji, bo ktoś powie, no nie, my nie możemy grać z Piątkiem i Lewandowskim, bo oni są zbyt do siebie podobni. Ale jak widziało się trzydzieści minut w Wiedniu i, i mecz z Łotwą, no to można już tę tezę obalić. Jestem ciekaw też pana, pana zdania.
To nie była żadna pompka, to była ten Lewandowskiego. Czarek Kulesza przez miesiąc czasu robił wszystko, żeby go pozyskać, no ale mieliśmy wtedy aferę korupcyjną, która tam miała miejsce w Jagiellonii, mieliśmy minus dziesięć punktów i nie było możliwości go przyciągnąć. Jego karierę też poprowadził wtedy chyba Czarek Kucharski i bardzo dobrze, bo poszedł do Lecha, zrobił bardzo dobrą ścieżkę do Dortmundu i to, ale to jeżeli się popatrzy na Krzyśka, to on ma wszystko, no, co może mieć ten.
Do Lecha.
On jest wydolny, on jest szybki, gra bardzo dobrze głową, ma lewą, prawą nogę.
I on charakter też ma, wydaje mi się, to.
Jedynej, jednej, jednej rzeczy, której teraz poprawił i to zdecydowanie, bo jak patrzę, jak wychodzi na pozycję, na, na prostopadłe, od razu wychodzi i tyłem do bramki gra zdecydowanie lepiej niż, niż w polskiej lidze, bo teraz każdy mecz to jest dla niego walka. No tak jak wczoraj nawet z Juventusem, jak się popatrzyło, to każdy, każda, nie, ale z obrońcami, jak rywalizacja o to, tu go nadepną, tu to musi być twardy, dlatego on uważam, że naprawdę ma szansę być, to powiem, zawodnikiem na lata.
Mandzukic.